Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, to jest kolejny odcinek Sąsiedzi z piekła rodem dwa. Okej, zaczynamy. Zajęte. Krasomówca. Tym razem czeka nas interesująca wyprawa w pobliże chińskiego muru. Sąsiad za wszelką cenę próbuje z- zwrócić na siebie uwagę Olgi. Wybranka jego serca woli jednak chińską sztukę od niezdarnych zalotów. Woody postara się, żeby tak zostało. Nie chcemy chyba, żeby ten głupi sąsiad się rozmnażał, co? <laughs> Dobra. Tradycyjnie W S A D nie ma, więc muszą być strzałki, więc sobie przed klawiaturę przesunę. Ok. No to tak. Od razu zbieramy itemki. Dobra. Więc tak, bierzemy tutaj te te całe... Holy no! Uff. Wow. Nie było, nie było to fajne. Dobra. Więc pierwsze co? Bierzemy... Bierzemy naszą... Znaczy bierzemy coś z jej torby. Szybko. Bierzemy, bierzemy, zanim nas zbije. Okej. I mamy jeszcze jakiś olejek. I już tutaj wszystko? Wszystko. On teraz idzie rozwalić tam arbuzy, więc bierzemy kulę. Bierzemy kulę. I tutaj jeszcze jakiś olej taki, okej. Kibel tutaj jest, tak? No to zaraz zobaczymy, co możemy z tym kiblem zrobić. Mamy chili. Aha, okej. Czyli tak. To możemy troszkę... Hmm. O, okej. No i chili z papierem toaletowym. <laughs> Okej, teraz idzie w którą stronę? Jednak idzie tutaj, no to idziemy. To jednak musimy stąd uciec. A no tak, no tak, no tak, okej, wszystko się, wszystko się zgadza. No idź, idź, idź. Teraz podmienimy szybko kulę z arbuzem. No tak, kula z arbuzem. <laughs> Okej. Rower trochę poskręcamy. No. Dobra, poskręcaliśmy. Więc teraz... Dobra. I teraz tak, on idzie do kibla, a my się tutaj pobawimy troszkę w mechanika, no i zobaczymy, co, co wyszło z tego, że... <laughs> No cóż.
A, papier toaletowy i chili to chyba nie dobry pomysł. <laughs> Proszę. Kombo. Nieładnie. Dla nas zajebiście, dla niego nieładnie oczywiście. <laughs> Ha, się zrymowało. Okej. Teraz idzie po arbuza. Więc okej, spoko. My sobie tutaj bezpiecznie stoimy, tutaj nic nie musimy brać. Okej, więc obserwujemy teraz sąsiada. I uwaga! Jep! Auć! Uhuhuhu. Nieładnie. Ha! Dobra, jedzie, idziemy, idzie teraz na rower. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno nic dobrego. Ojej! <laughs> Haha! <laughs> No dobra. I teraz idzie do... Oczywiście, idzie na... Idzie zrobić swoją przemowę. No to zaraz zobaczymy, jaka będzie ta przemowa. <laughs> Okej. Obserwujemy, obserwujemy. <laughs> No proszę. No i dostał zawału. Yeah. Upadek. Komu dzwoni gong? Zakuty łeb też może się przydać. Kolejny przystanek przy chińskim murze. Tak łatwo było przewidzieć. Sąsiad wkręci się, wkręcił się do grupy turystów, w której jest też Olga. Oczywiście zamierza wykorzystać każdą sytuację, by zrobić na niej dobre wrażenie. Już Woody, już Woody'ego w tym głowa, żeby z tych planów nic nie wyszło. Także pokrzyżujemy sąsiadowi troszkę plany, żeby nie zdobył swojej wybranki, wybranki swojego serca, więc... Okej. Od razu tradycyjnie bierzemy na początku wszystkie itemy, które są tutaj możliwe. Więc pierwsze co rzucił mi się na oczy to ten misiek tutaj. I tutaj nic nie możemy wziąć, no to idziemy, idziemy po cegłę. I miśka, da, miśka dajemy temu, temu, temu gościowi, żeby dał nam takie główienko. Tutaj bierzemy to. Bierzemy miskę. Mis, miska ryżu, tak? Okej. On teraz idzie tam po ten gong.
Dobra, i teraz tak. Jeszcze tutaj takie coś. Aha, to były nożyczki. Okej, okej. Więc teraz tak. Cegła tutaj. E, tak, cegła tutaj. Hmm. Nie, źle zrobiłem. No dobra, już nie będę miał stu procent. No ale trudno. Raz się żyje. Ale nie chce mi się po prostu robić resetu. Resetu, reseta, resetu. Okej. Ten gong trochę, znaczy tą pałę trochę wydłużymy. Teraz dajemy ten, ten, te wybuchające konfetti do hot dogów. <clears throat> Teraz idziemy zrobić takie coś. Nożyczkami użyć tego i wysmarować. Wysmarować to. Okej. Teraz musimy po prostu obserwować, obserwować sąsiada. Musimy obserwować sąsiada, żeby nie przyszedł w naszą stronę. Ok, teraz, okay, teraz możemy się tutaj przejść i wysmarować ten, ten wóz cały. Riksza, to się nazywa riksza. Okej, niech będzie i riksza. Okej, wysmarowaliśmy. No i teraz obserwujemy sąsiada. Uuu, ahaha. <laughs> No, to nie było dobre. Dobra, teraz tutaj mamy coś śmiesznego. Okej, możemy się tutaj przeteleportować. No i obserwujemy dalej sąsiada. Smacznego! <laughs> Konfetti pieprz. Pie... No. <laughs> Wybuchło w jego twarzy. No cóż. Zdarza się! I teraz co będzie? Teraz będzie combo. Oj. <laughs> Auć. O kurczę. Niedobrze. <laughs> Okej. No niestety tego już nie naprawi. Wow, naprawił. No proszę. Zdolny chłopak. Dobra, i teraz oczywiście nie będzie za ciekawie dla niego.
Uwaga. Jep. <laughs> Ojej. Jep, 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 jep. No i proszę. Ale niestety nie mieliśmy, nie mieliśmy, nie dostaliśmy pucharu. Ale co tam. Także ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Na razie.